Siemaneczko ludziska, tutaj Sulvay. Jesteśmy znowu na Priusie, tym razem bez Retha, bo ponieważ um, jak nagrywałem ten filmik, jak wbijamy profki, to mi się po prostu mikrofon nie nagrał, więc teraz ogram, nie nag teraz akurat nagrywam głos do tego filmiku, więc um, tak jest, dobra. <coughs> Idziemy wbijać dwudziesty piąty level, jak widzicie mam jakiegoś mounta na jeden dzień dostałem, tak, z takich skrzynek co pięć leveli się dostaje mounta. Na trzydziesty level skrzynka już dostaje się mounta na piętnaście dni, więc e, dobrze jest otwierać te skrzynki, bo dostaje się E Q i właśnie mounty, to znaczy takie perosy. <coughs> Ups, sorry. Więc od razu co bym chciał dla was poradzić wam, to jest, kurczę, nie idźcie sami na tą misję, tak?
What can I do for you?
Weźcie sobie jakiegoś nubka, nie wiem, cokolwiek, e, bo to naprawdę jest trudna misja, tak.
Yeah, it's fine. Try and talk to me when I have less on my plate.
Um, sami wątpię, że to zrobicie, może zrobicie, jak widzicie Retho View właśnie dwudziesty piąty, także idziemy robić tą misję, tak? Czyli tak jak mówię, znajdźcie sobie jakiegoś nubka, nie wiem, idźcie z kumplem, nie grajcie w to sami, naprawdę, najlepiej mówię wam, nie grajcie w to sami. E... <coughs> I co mam tu więcej do was do powiedzenia? Widzicie w E Q na samym dole, po obok tych mięska i miecza mam takie skrzyneczkę, tak, na samym dole w E Q. To się otwiera, jak to otworzycie, to dostaniecie, um, się dostaje, co ja wam chciałem powiedzieć, się dostaje E Q i mounta na dzień z tej, na dwudziesty piąty level, czyli tak. Tutaj troszkę się chyba zgubiłem, bo miałem iść do miasta, żem trochę źle żem poszedł. No ale cóż. <coughs> Sorry, trochę mnie gardło boli, więc będę od czasu do czasu przykaszliwał. Gdzie ja zapierdzielam? Tego nie mam pojęcia, gdzie ja idę. Także... Mm, no właśnie się skapłem, że <laughs> źle szłem. Szedłem albo szłem, nie wiem, szedłem chyba. <coughs> Sorry bardzo. Także jedziemy. Tam będzie takie mniej więcej krótkie cięcie. Jak już będę w Intraluxie, moim mieście, to będzie takie cięcie, już będę potem w tym miejscu, gdzie są, e, gdzie się profesja wybiera, bo byłem tam z Kubą, z Red Hozionem, znaczy się, i mi się trochę podupcyło, bo nie wiedzieliśmy, gdzie się bierze misję, to jest po pierwsze, i nie wiedzieliśmy, jak zrobić, żeby być we dwóch, bo zapomnieliśmy. I w końcu żeśmy tam poszli, wzięliśmy sobie <coughs> wzięliśmy sobie razem tą misję i w tym samym czasie żeśmy się tam przenieśli, jakoś byliśmy razem, tak? Tam pokombinujcie, żebyście nie robili samej tej misji, tak? Dobra. Wchodzimy do Intraluxa, tutaj będzie malutkie cięcie za chwilkę. Okej, jak widać idę, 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 idę. I malutkie cięcie, jak już wam już ten dzwonek, tak? Czyli jak widzicie, wchodzimy tutaj i to jest to miejsce, gdzie się zmienia profkę. Czyli tutaj stoimy, czekamy na Retha. Retho już za chwilę tutaj wchodzi.
I będziemy orać misję. Albo to jeszcze nie to, jak Retho wszedł. Nie, jest Retho, czyli jedziemy misję. Dobra. Udało się wszystko. I bierzemy misję. I tutaj żeśmy się naradzali, kto robi pierwszy. No to ja wziąłem pierwszy, żeby nie było. Dobra. I tutaj zaczął nam się timer. Mamy dziesięć minut na zabicie wszystkich profesji. Tak jest. Musimy zabić wszystkie profesje. Czyli jedziemy. Pierwszą profesję jest Occultist, czyli mag. E, co mogę o nim powiedzieć? Mag jest dobry do P V P i do potworków. To znaczy do potworków jest może mniej dobry, bo ma mało H P, ale ma dużo damage'a, czyli u, u niego chodzi o to, żeby do niego potworek nie przyszedł, bo mu zadupcy, tak? Czy nawet potworek nie zdąży się ruszyć, a tu już, prawda, ginie ten potworek, czyli... E, to co mówiłem, we dwóch, tak jak widzicie, szybko to pada, nawet czasu nie było nam tyle dać. I jedziemy drugą flagę, jest Gunslinger, Gunslinger, Sliger, mogę powiedzieć Gunslinger. Tak, co mogę o tym pan, o tej pani powiedzieć w sumie? Ta pani jest zajebiście silna. Ten, akurat to jest N P C, to ona jest słaba, ale jak sobie go wybonujecie, dacie sobie Ekuna plus szóstki, siódemki wrąbiecie, to po prostu koks charakter, tak? To jest naj-, moim zdaniem najsilniejszy charakter na takim czterdziestym, nie wiem jak wyżej, tak? Nie wiem jak wyżej. Um, <coughs> także tak, dajcie mi sekundę, bo pies się dobija do drzwi. Sekundka. Coś ty zrobił, chodź. I jesteśmy z powrotem i walczymy już z berserkiem. To jest typowy tank we wszystkich grach, to po prostu jest sto procent tank. Ten koleś się wpierdzieli w środek potworków i nic go nie zabije, tak? Czyli jedziemy. Przerzucił się na Retha, ja tutaj jeszcze nie miałem czasu, że, nie miałem czaru, żeby zabierać potworki z niego. Czyli jedziemy, dobra. Mm, co ty tam robisz, malutki? Masz kość, masz, masz tutaj. Proszę bardzo. I jedziemy następny. To jest Huntress, czyli postać Red Hoziona, tylko że Red Hozion idzie na łuk, on poszedł akurat N P C, tutaj co jest, poszedł na daggery. Jak widzimy, H P nie spada mi za dużo, bo mam dobrze wybo-, wyle-, dobrze dawałem w animce na początek, więc, e, <coughs> nie za dużo mi te poty robią. W ogóle nie mają za dużo H P, K T T. I jedziemy Legionar. Co mogę powiedzieć o Legionarze? <laughs> No to już będziecie widzieć w innych moich filmach, bo ja, ja gram Legionarem, więc będę opowiadał, jak się nim gra i tak dalej. Będzie na pewno dużo odcinków z tego Priusa. E, nie nagrywaliśmy dużo odcinków, już wam mówię dlaczego. Bo żeśmy się trochę zmaniaczyli na tego Priusa, tak. A zaczęliśmy expić i to tak ostro. Więc Retho nie chciał nagrywać, bo robiliśmy takie po prostu misje, które są nudne jak cholera i tego nie, nie warto moim zdaniem nagrywać, tak? Dobra, jedziemy Minstrel. To jest moim zdaniem najsłabsza profesja. E, może na, wys-, na siedemdziesiątym levelu będzie miała kopa, to jest na sto procent, bo na siedemdziesiątym levelu każdy ma kopa. Także Moim zdaniem najsłabsza profesja. Nie wiem, nie grałem nią, grałem wszystkimi oprócz niej, więc nie wiem, jak się gra nią, nie powiem wam. Dobrze. Także tutaj już jest końcowy boss, będziemy jeszcze... Będzie jeszcze jak Redho, Redhowi będę pomagał, także będzie to samo omówione. I jadę odebrać misję, jak widzicie. Okej. Za pięćdziesiąt tysięcy wbiliśmy pół levela na tym. I tam są kolejne dwie misje, tak jest, baby. I tu są do wybrania Gladiator i Astral Knight. Ja poszedłem w tego pana z dużym mieczem, oh yeah, baby. Bierzemy Gladiatora, długo się zastanawiałem nad tym, bo jeszcze myślałem, że Astral Knight, ale pomyślałem, nie, biorę tego pana z dużym mieczem. Może dam sobie radę, może nie. Grałem nim, wbiłem trzydziesty piąty level. <coughs> I naprawdę fajna profesja. Dobra, bierzemy. I teraz się filmik chyba zacznie. Nie, jeszcze nie. Okej. Teraz musiałem iść tutaj i wziąć sobie Astral Knight albo Gladiatora. Ten kamień musiałem nacisnąć. A, po, a że wziąłem sobie Gladiatora, to muszę sobie nacisnąć na kamień Gladiatora. Tak jest. Dobra. Sorry naprawdę za to kaszlenie. Ale nic nie poradzę. Chcę już mieć to za sobą. Dobra. Jak widzicie. I będzie teraz filmik, to ja się na chwilę zamknę. Chyba będzie filmik. O, jeszcze nie. To teraz będzie filmik. Chyba. Tak jest. Jak widzieliście, zaczynamy grać Gladiatorem. Retho już wziął tą misję, ale co, co się stało? Te flagi pojawiają się chyba co pięć minut, czyli zawsze poczekajcie, aż się zrespią te flagi, bo jak widzicie, Retho już wziął ten flag, wziął tą misję i mu się flagi nie zrespiły, tak? I musieliśmy po prostu czekać na początku, żeśmy się bali, że nie, się nie zrespią te flagi, żeśmy coś klikali, wszystko robiliśmy i nagle się pojawiła flaga. Jesteśmy za- ucieszeni, byliśmy strasznie, że Retho zrobi tę misję, tak jest. Jak widzicie, duży mieczyk na plecach, e, jest power, power w łapie już teraz będzie, więc i jest pierwsza mapa. <coughs> Flaga znaczy się. Oj, tutaj coś, black screen, co się stało? Okej, przez chwilę był black screen przez pierwszego bossa, a przewinąłem sobie troszeczkę, więc jedziemy dalej. Jedziemy drugiego. Tutaj już nie będę nic opowiadał, bo to przed chwilą żeśmy opowiadali. Mesiek, co tam robisz?
Jak widzicie, już mam większe hity z miecza, biję dwa razy więcej niż z czarów wtedy. Jest power w łapie tym, tym gladiatorem. Teraz jeszcze znalazłem tego mojego trzydziestego piątego gladiatora, wojownika, więc naprawdę będzie się działo, będzie się działo, panowie. Będę sobie przekładał E Q, będę miał dobre E Q, bo tam E Q mam plus osiem siedem, coś takiego, więc jest zarąbiście. Dobra, jedziemy dalej. Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dopiero na trzydziestym levelu, trzydziestym pierwszym levelu będę miał na jakieś nowe common skille, czyli jakieś e, skille, które będzie można używać. Ktoś będzie chciał komentarz Retho z moim komentarzem, to zapraszam na jego filmik, ponieważ mu się nagrał głos, tak? Także jedziemy, jedziemy. Okej. Sprawdzałem, co jest lepsze. I nie wiedzieliśmy przez po cały ten czas gry, zapomnieliśmy, że można ulepszać bez tych takich stylów, tak? Że można E Q ulepszać i nie wiedzieliśmy o tym i graliśmy jak lamy z E Q plus zero. I dopiero ostatnio na trzydziestym levelu <coughs> zaczęliśmy sobie ulepszać E Q, ale co jest? Znowu jest black screen. Ja cię ale nie lubię tego Sony Vegasa. Dobra, nieważne, to ja sobie tutaj nie przewinę sobie. Także, dobra, bijemy następnego bossa. Uwaga, jest następny boss i lejemy następnego bossa. Oh yeah, to znaczy bossa, co ja gadam? Profesja, nie bossa. Okej. Miałem jeszcze filmik, jak wbijamy trzynaste levele, ale po prostu zrenderowałem ten filmik na tamten filmik, tak? Nie zmieniłem nazwy i po prostu tamten zniknął z mojego komputera, bo zastąpił ten filmik. Więc e, nie będzie tego, jak wbijamy trzynasty level, po prostu będzie, jak będziemy mieli chyba tam ósmy i od razu dwudziesty piąty. Trochę to głupio nam wyszło, no ale, no ale cóż. Dobra. Um, jedziemy następnego bossa. Tu, tu, tu. Bardzo się cieszę, że już dwudziesty piąty level. Wtedy przez dwa miesiące gry żeśmy wbili tylko trzydziesty piąty level, więc tutaj już przez cztery dni grania mamy prawie taki sam, bo ja mam trzydziesty pierwszy, Retho ma trzydziesty, tak jest. I jak widzicie, zabiliśmy ostatniego bossa. Retho daje misję. I to by było, ludziska, na tyle, bo no praktycznie więcej nic wam nie pokażę, także dziękuję za oglądanie. E, <coughs> dzięki bardzo za oglądanie. <clears throat> Widzimy się w następnym odcinku, jak będę miał już trzy zero level, tak jest. Także dzięki za oglądanie, ludziska, ja jestem Sulvay i trzymcie się.